Startujemy! Jak leci? Jaki jest plan lotów? Dokąd? Zgoda na start! A, to ty! O, coś mi upadło! Nie zbaczaj z kursu! Wolałbym latać! O, o! Zawsze możesz być moim skrzydłowym! Pilot do bombardiera! Tu bombardier, mów! Teraz zademonstruję efekt Dopplera! Doppler! Tak jest, zrozumiałem. Już się robi! Zaraz przekroczę barierę dźwięku! Co tam? Nawet nie usłyszą, jak nadlatuję. Hejda w bezkresny błękit! Juuu! A ta bomba jest dla ciebie! Jestem niezły! Śmierć! A masz!